Porozmawiajmy o zdrowiu to najdłużej funkcjonujący w Krakowie projekt promujący zdrowy styl życia. Adresowany jest głównie do kobiet, ale udaje nam się również na spotkaniach dostrzec mężczyzn, co jest oczywiście dla nas, organizatorów tych spotkań, wielkim sukcesem. Ale największym chyba sukcesem jest to, że trwamy tak długo. Ponad trzynaście lat spotykamy się w Krakowie z kobietami. W tamtym roku udało nam się przekroczyć granicę Krakowa. Po raz pierwszy odwiedziliśmy Warszawę. Odnieśliśmy wielki sukces na sali ponad sto kobiet.
Na dzisiejszym spotkaniu będę mówiła o tym, jak medycyna estetyczna może pomóc w chorobach skóry. Choroby skóry oraz różnorodne problemy ze skórą są narastającą plagą. Coraz więcej osób zgłasza się do mojego gabinetu, mówiąc, że mają jakieś problemy ze skórą. Polecam wtedy poznać, zaprzyjaźnić się z dobrym dermatologiem, który wspomoże zarówno leczenie, jak i zaleci dobrą pielęgnację.
Jestem autorką książki Ach, Korporacja, która jest taką książką wspomnieniową i trochę rozliczeniową i trochę terapeutyczną, jeśli chodzi o korporację jako taką, gdzie postarałam się nazwać i rozwinąć te nazwy różnych chorób korporacyjnych, przed którymi nie uciekniemy, pracując w korporacji. Zdarza się, że nieuświadomione choroby korporacyjne prowadzą do jeszcze cięższych schorzeń. Najpierw jest to somatyzacja, a potem może nam się naprawdę przydarzyć coś nie najlepszego, więc trzeba dowiedzieć się o sobie jak najwięcej, trzeba jak najwięcej um, starać się zrozumieć z tego, co się z nami dzieje, żeby w tej korporacji zostać lub z tej korporacji wyjść.
Dlaczego lubię Porozmawiajmy o zdrowiu? W naszym pędzie, w naszej szarej codzienności, co? Nie zatrzymujemy się, nie zastanawiamy się, co tak naprawdę jest ważne. Co jest ważne? Na to pytanie mamy odpowiedź właśnie tutaj, czyli nasze zdrowie, nasza dbałość o to, jak się czujemy, na co należy zwracać uwagę w zależności od wieku. To dzięki tym spotkaniom wreszcie zaczęłam postrzegać pewne tematy, dostrzegać te, które zaczynają mnie dotykać. Czyli diagnostyka, profilaktyka, to są te tematy, które, które tutaj omawiane są w bardzo ciekawy sposób.
Co mi się bardzo podobało, to interaktywność tego spotkania. Można po prostu na bieżąco porozmawiać sobie z, z ekspertami w danych dziedzinach i to jest, uważam, absolutnie bezcenna historia w, w, w czasach, kiedy mamy mnóstwo pseudospecjalistów dostępnych w różnych środkach przekazu, w mediach, na YouTubie, ale tak naprawdę tych wiadomości nie możemy zweryfikować, a tutaj jest na bieżąco możliwość zadania pytań i wyjaśnienia wszystkich wątpliwości.
Dlaczego lubię tu przychodzić? Mnóstwo wspaniałych kobiet, cudowna energia, miły, y, wspólnie spędzony czas. No i nasza, nasza y, wspaniała współtwórczyni y, tego dzieła, y, za co y, no, pełen szacunek i pełne podziękowania. I zawsze wychodzę y, z pełnym optymizmem, z nowymi tematami.
Dla nas ten projekt jest szalenie ważny. Rozwijamy go, istniejemy w mediach społecznościowych, zapraszamy bardzo serdecznie na profil facebookowy, na Instagram. Parę dni temu udało nam się również utworzyć grupę dyskusyjną na Facebooku, więc mamy również spotkania online z kobietami, z ekspertami medycznymi. Również na stronie internetowej w w w kropka porozmawiajmy o zdrowiu kropka com informujemy o naszych spotkaniach. Wydajemy gazetę Rozmowy o zdrowiu, która jest dystrybuowana wśród licznych partnerów, których na przestrzeni tych trzynastu lat udało nam się zaprosić. Serdecznie zapraszam na nasze spotkania. Link, gdzie spotykamy się, znajdziecie również w tym materiale poniżej. Zapraszam serdecznie.